Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. W wieku ponad osiemdziesięciu lat Mireille Mathieu jest uważana za ikonę, której życie, skryte za oszałamiającymi światłami Sekwany, przesiąknięte jest ukrytym smutkiem. Urodzona w biedzie w Awinionie i ciepło nazywana Bemimi, jej wczesne lata były naznaczone walką i poświęceniem. Pomimo kariery przepełnionej głośnymi sukcesami, jej serce doświadczyło głębokich strat, w tym głębokiej i tajemniczej więzi, którą dzieliła z impresario Johnnym Starkiem, którego śmierć pogrążyła ją w żałobie, mówiąc: straciłam swoją drugą połowę. Zanurzymy się w meandry jej legendarnego życia, aby ujawnić tragiczne podmioty, które wciąż kształtują jej dziedzictwo. Oraz jak śpiew stał się jej kołem ratunkowym w trudnym dzieciństwie. Już od najmłodszych lat Mireille Mathieu, ciepło nazywana Bemimi, emanowała pasją do śpiewu, która zdawała się być przeznaczona do kształtowania jej przyszłości. Urodziła się dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w małym miasteczku Avignon we Francji, jako najstarsza z czternastu dzieci w ubogiej rodzinie. W domu, gdzie codzienne przetrwanie było walką, wrodzona miłość młodej Mireille do muzyki świeciła jak promyk nadziei w trudnych czasach. Nawet jako mała dziewczynka, gdy jej rówieśnicy i nauczyciele upominali ją za pozostawanie w marzeniach melodyjnych zamiast skupiania się na lekcjach, była nieodparcie przyciągana przez piękno śpiewu. Dzieciństwo Mireille naznaczone było licznymi wyzwaniami. Historia rodziny Mathieu była głęboko osadzona w kamieniarskim rzemiośle, umiejętności przekazywanej przez cztery pokolenia. Jej ojciec, Roger, oraz jego ojciec, Arcade, prowadzili skromny warsztat rodzinny, znajdujący się tuż za główną bramą cmentarza Saint-Véran. Ta tradycja ciężkiej pracy, dumy i walki była stałym elementem jej życia. W ostrym kontraście do życia Rogera w Awinionie, jego matka, Marcel Sophie, przybyła jako uchodźczyni z Dunkierki w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, niosąc ze sobą emocjonalne blizny wojny i strat. Ich związek, naznaczony odpornością i determinacją, przygotował grunt na dzieciństwo, którym każdy dzień był bitwą z przeciwnościami losu. W ciasnocie i chaosie ich domu, gdzie każde dziecko walczyło o uwagę i dostęp do zasobów, niezwykły talent jej do muzyki wyłonił się jak latarnia. Nawet jako mała dziewczynka, gdy nauczyciele lamentować nad jej brakiem koncentracji, ona zanurzała się w śpiew, odkrywając świat znacznie bogatszy od rygoru nauki w klasie. Ta pasja do muzyki osiągnęła przełomowy moment podczas skromnej Wigilii Bożego Narodzenia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, kiedy Mireille, mając zaledwie cztery lata, wystąpiła na scenie kościoła podczas mszy o północy.
Jej pierwsze płatne wystąpienie, nagrodzone po prostu lizakiem, stało się cennym wspomnieniem i symbolem obietnic przyszłości. Tego wieczoru, gdy później zobaczyła legendarną Edith Piaf śpiewającą w telewizji, przekonanie Mireille o transformującej mocy muzyki wzrosło, zapalając w niej marzenie, że pewnego dnia i ona będzie dominować na scenie. Pomimo jej wczesnej pasji, droga Mireille nie była łatwa. Napotykając trudności w szkole podstawowej z powodu dysleksji, musiała powtórzyć klasę, a jej naturalna leworęczność, uważana wówczas za nietypową, naraziła ją na surowe kary od nauczycieli, wymuszających posłuszeństwo. Pod nieustanną presją nauczyła się pisać prawą ręką, chociaż jej lewa ręka nadal wyrażała się żywiołowo na scenie, będąc cichym świadectwem jej nieugiętego ducha. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku sytuacja rodziny zaczęła się poprawiać, gdy uzyskali mieszkanie socjalne w dzielnicy Malpaigne, co przyniosło pewne ulgi w ich warunkach ubóstwa. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Mathieu przeprowadziła się do większego mieszkania w dzielnicy Croix des Oiseaux, co jednak miało niewielki wpływ na ich trudności ekonomiczne. W wieku zaledwie czternastu lat Mireille musiała podjąć trudną decyzję. Kontynuowanie nauki stało się niemożliwe, więc zaczęła pracować w lokalnej fabryce w Montfavet. Tam, wśród rytmicznego dźwięku maszyn, jej głos przerywa monotonię. Podczas przerwy na lunch i długich godzin pracy śpiewała z radością, która podnosiła nie tylko jej nastrój, ale także jej kolegów. Jej siostra Monique szybko dołączyła do niej w fabryce, a razem znosiły uciążliwe dojazdy na rowerach, walcząc z silnymi podmuchami Mistrala, co okazało się kluczowe w budowaniu jej odporności. Kiedy fabryka ostatecznie zamknęła swoje podwoje, Mireille i jej siostry znalazły pracę jako animatorki w obozie letnim. To właśnie w tym czasie los interweniował w postaci wróżby z kart Tarota, przewidując, że przeznaczenie młodej piosenkarki wkrótce splata się z królewskim, a pewnego dnia spotka króla i królową. Choć brzmiało to fantastycznie, ta przepowiednia rozpaliła w Mireille iskrę, inspirując ją do skupienia na marzeniach. Przez całe swoje burzliwe lata głęboka wiara Mireille przyniosła jej pocieszenie i siłę. Praktykująca katoliczka przyjęła swoje duchowe przekonania, wybierając świętą Ritę, świętą od spraw beznadziejnych, jako swoją patronkę. Jej babcia ze strony ojca, Germaine, zaszczepiła jej przekonanie, że święty Rita wstawi się za tymi, którzy stają w obliczu nieprzezwyciężonych trudności. Ta dyskretna duchowość nie tylko ją pocieszała, ale także subtelnie wpływała na jej obecność na scenie. Przed każdym występem można było ją zobaczyć, jak kreśli znak krzyża, prosty gest, który umacniał jej odwagę i łączył z wyższą siłą.
W wieku trzynastu lat opuściła salę lekcyjną. W wieku szesnastu lat była uznawana za drugą Edith Piaf. Kariera Mireille Mathieu świadczy o determinacji i transformującej mocy muzyki. W swoich początkach fabryka, świat dyscypliny i ciężkiej pracy była miejscem, w którym jej wrodzony talent usłyszano po raz pierwszy, wyłaniając się ponad szum maszyn jak niezachwiana latarnia zapowiadająca czekający na nią los. Zaledwie dwa lata po opuszczeniu szkoły zadebiutowała na lokalnej scenie, biorąc udział w regionalnym konkursie talentów w Awinionie pod tytułem On Chante dans mon quartier. Skromna scena, oświetlona przez jedną lampę z pianinem na wspólnym poziomie i małym zespołem, stała się kuźnią jej przyszłości. Publiczność, poruszona surową mocą jej głosu, który niektórzy opisywali jako niosący dźwięk całego oceanu, była oczarowana od pierwszej nuty. Pomimo małego wzrostu, mając metr pięćdziesiąt trzy centymetry i trudności życia robotniczego, jej imponująca uroda i wyjątkowy wygląd wywarły niezatarte wrażenie. W wieku zaledwie szesnastu lat sędziowie jednogłośnie nadali jej przydomek Nowego Moineau na cześć legendy Edith Piaf, zapewne największej piosenkarki francuskiej dwudziestego wieku. Ten tytuł przekraczał proste uznanie jej talentu wokalnego. Ukazywał ognistą pasję, która tliła się w niej i zapowiadała dziedzictwo mające przewyższyć wszelkie lokalne oczekiwania. Następnego dnia miało miejsce wielkie przełomowe wydarzenie, kiedy jej ojciec podpisał w jej imieniu niezwykle korzystny kontrakt. Wydawało się, że jej życie zmieniło się z dnia na dzień, przechodząc od rutyny fabryki do oszałamiającego uniwersum spektakli, nagrań i medialnej uwagi. W sercu tej metamorfozy stał Johnny Stark, legendarny impresario znany jako Amerykanin z powodu swojego imienia i wyglądu. Doskonaląc swoje umiejętności pod wpływem amerykańskich żołnierzy w młodości, Stark dostrzegł unikalny talent Mireille i wziął na siebie odpowiedzialność za pielęgnowanie jej potencjału, podobnie jak pułkownik Tom Parker w przypadku Elvisa Presleya. Pod jego przewodnictwem Mireille zaczęła kształtować swoją tożsamość artystyczną, wykraczając poza proste imitowanie swojej idoli. Wpływ Starka był decydujący, gdy Mireille ponownie wzięła udział w corocznym konkursie śpiewu. Pomimo zaledwie sześciu metrów kwadratowych sceny, dzielonej z pianinem i małym zespołem, wydarzenie przyciągnęło młodą, dynamiczną publiczność oraz poszukiwaczy talentów pragnących odkryć nowe gwiazdy. To w tej intymnej, ale pełnej energii atmosferze zaczęła się układać jej przyszłość. Po tym wczesnym sukcesie zaczęła uczestniczyć w prywatnych lekcjach śpiewu u pani Laure Collier, nauczycielki pianina, która pomogła jej doszlifować naturalny talent. Jednak jej ścieżka nie była wolna od przeszkód.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku jej wybór interpretacji romantycznych piosenek uznanych za zbyt dojrzałe jak na jej wiek sprawił, że przegrała z Michelem Thorem, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku jej wykonanie hymnu miłości Edith Piaf nie przyniosło jej zwycięstwa, ale determinacja nie ustępowała. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, śpiewając La Vie en Rose Piaf, odniosła triumf, zdobywając nie tylko darmową podróż do Paryża, ale także wstępną przesłuchanie do programu telewizyjnego Jeu de la Chance, w którym amatorscy piosenkarze konkurowali zarówno o głosy w studio, jak i głosy telefoniczne. Przyjazd do Paryża był dla Mireille doświadczeniem wstrząsającym i przemieniającym. Dla mnie Paryż był końcem świata. Nigdy wcześniej nie jechałam pociągiem ani nie widziałam kamery. Nie wiedziałam, co ta przygoda mi przyniesie, wspominała później. Ogromne sceny, olśniewające reflektory i nieskończone możliwości stolicy wyraźnie kontrastowały z skromnym otoczeniem Awinionu, napełniając każdą chwilę aurą obietnic niewykorzystanych. Pod przewodnictwem Starka, Mireille zaczęła doskonalić swój wizerunek sceniczny i repertuar muzyczny. Świadomy, że imitacja Edith Piaf ogranicza jej prawdziwy potencjał, Stark zachęcał ją do odkrywania i uprawiania własnego, charakterystycznego stylu. Wspominając ten okres, później przyznała: byłam tak uformowana do imitowania swojej idoli, że myślałam, że nie mogę zrobić nic innego. To była natychmiastowa jedna z największych rozczarowań w moim życiu. Ten zwrot oznaczał zmianę zarówno w kierunku jej muzyki, jak i w jej realizacji jako niezależnej artystki. Szybko po sukcesie zaczęły się występy na wielką skalę. Przełomowy moment nastąpił, gdy wystąpiła w telewizyjnym programie Télé Dimanche przez siedem kolejnych tygodni, podbijając serca widzów za każdym razem. Następnie w odważnym zrywie, który ugruntował jej status wschodzącej gwiazdy, wystąpiła w Olympii w Paryżu. dwudziestego grudnia tego kluczowego roku podpisała kontrakt z Brunem Coquatrixem, właścicielem Olympii, a tylko dwa dni później olśniła publiczność, wykonując trzy piosenki Piaf. Każda nuta wybrzmiewa emocją i siłą jej drogi. Prasa szybko określiła ją mianem Piaf z Awinionu, tytuł oddający hołd jej mentorowi, jednocześnie podkreślający wyjątkowość jej głosu. Jej błyskawiczny rozwój nie ograniczał się tylko do Paryża. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych podróżowała niestrudzenie po Francji, pozostawiając niezatarte wrażenie w każdym mieście swoimi elektryzującymi występami na żywo. To podczas jednej z jej tras Stark ogłosił, że wreszcie osiągnęła ważny kamień milowy.
Była wolna od swoich długów i była wyceniana na ponad milion franków. To osiągnięcie nie tylko oznaczało zawodowy triumf, ale także głęboki osobisty sukces. Gdy Mireille od lat marzyła o wydobyciu swojej rodziny z biedy, dzięki tej odzyskanej stabilności finansowej mogła inwestować w przyszłość swojej rodziny, kupując pojazd do biznesu ojca, zdobywając przestronny dom dla swoich rodziców i rodzeństwa oraz nawet instalując telefon, aby uniknąć długich podróży do lokalnej apteki. Rosnąca sława Mireille szybko przekroczyła granice francuskie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku wystąpiła na scenie w London Palladium, śpiewając przed członkami rodziny królewskiej, co stało się momentem, który wprowadził ją z lokalnej gwiazdy w rolę światowej supergwiazdy. Jej francuska wersja The Last Waltz Engelberta Humperdincka, przełożona na La Dernière Valse, zachwyciła brytyjską publiczność i stała się hitem. Jej trasy rozciągnęły się szybko na Kanadę i Stany Zjednoczone, z niezatarte występy w programach The Ed Sullivan Show i Danny Kaye Show. W trakcie swoich podróży miała okazję spotkać ikony takie jak Elvis Presley oraz dzielić scenę z legendami takimi jak Dean Martin i Frank Sinatra w Las Vegas. Każde spotkanie wzbogacając jeszcze bardziej jej rozwijające się dziedzictwo. Jednak wymagania sławy nie były bez konsekwencji. Wyczerpujące tempo występów i ciągłych podróży pozostawiało mało czasu na odpoczynek. W lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, będąc w trasie, Mireille uległa poważnemu wypadkowi samochodowemu, w wyniku którego złamała kręgosłup, co wykluczyło ją ze sceny na długie trzy miesiące. Zostawiła za sobą zagadkowy ślad We will get you next time, co brutalnie przypomniało jej o kruchości nowego życia, jednocześnie wzmacniając determinację, by pokonywać każde przeszkody. Na początku lat siedemdziesiątych Mireille Mathieu ewoluowała jeszcze bardziej, zarówno jako artystka, jak i przedsiębiorczyni. W obliczu ogromnego zapotrzebowania jej zespół musiał stawić czoła złożonym wyzwaniom kontraktowym, w tym procesowi sądowemu o milion dolarów, który podkreślał burzliwą naturę przemysłu muzycznego. Pomimo tych trudności pozostała wierna swojemu sztuce. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku wykazała się duchem przedsiębiorczości, zakładając własną wytwórnię muzyczną Abilene Music, która później rozrosła się do Abilene Discs, firmy zarządzanej przez jej siostry, aby zachować jej twórczość artystyczną. Od prestiżowych współprac i znaczących występów po międzynarodowe trasy w Chinach i Rosji, kariera Mireille Mathieu stała się kroniką nieustannej reinwencji. Jej bilety na koncerty w Paryżu, w tym na Palais des Congrès w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, gdzie więcej niż sto tysięcy widzów przyszło ją zobaczyć, potwierdziły jej status jako ulubionej piosenkarki Francji.
Nawet w obliczu osobistych i zawodowych przeciwności, w tym śmierci jej długoletniego menedżera Johnny'ego Starka, odporność Mireille pozostała niewzruszona. Dziś, gdy wciąż występuje i nagrywa w dwudziestym i dwudziestym pierwszym wieku, Mireille Mathieu nie jest zwykłą piosenkarką, lecz trwałym symbolem nadziei i wytrwałości. Jej historia, od podłogi fabryki po małe sceny Awinionu, aż po lśniące światła Paryża, Londynu i innych miejsc, pozostaje żywym opowiadaniem o transformacji. Każdy występ emanuje determinacją młodej dziewczyny, która odrzuciła etykietę biedy, udowadniając, że mimo wszelkich przeszkód, marzenia mogą stać się rzeczywistością. To tkanina pasji, tajemnicy i niewypowiedzianych więzi. Życie miłosne Mireille Mathieu zawsze było tak tajemnicze i fascynujące jak jej niezwykły głos. Tkanina utkanym z pasji, sekretów i niemal mitologicznych momentów romansowych, które podsycały niezliczone spekulacje wśród mediów i jej wiernych fanów. Pomimo niezliczonych plotek i nieprzyzwoitych pytań, zawsze zachowywała dyskretny styl w związku z intymnymi szczegółami swoich relacji, woląc, by jej muzyka mówiła za nią, zamiast odsłonić ukryte rozdziały swojego osobistego wszechświata. Jednym z najbardziej uporczywych tematów zaciekawienia była rola Johnny'ego Starka, jej legendarnego impresario, w jej życiu i miłości. Za każdym razem, gdy padały pytania o jego wpływ, ikona śpiewu, uznawana za jedną z największych francuskich głosów swojego pokolenia, odpowiadała z wyraźnym dystansem. Niektórzy nawet spekulowali, że mężczyzna, który zaaranżował jej błyskawiczny sukces, mógł być więcej niż tylko menadżerem, być może był jej pierwszą wielką miłością. Choć prawda pozostała nieuchwytna, pewnego dnia powiedziała: Johnny Stark to mój wspaniały anioł. Żył dla mnie, a ja po prostu śpiewałam dla niego. W tych kilku słowach kryje się istota relacji, która wymykała się jakiejkolwiek prostej klasyfikacji. Związek łączący mentora, głębokie uczucie i intymność przekraczającą ramy profesjonalizmu. Stark, nazywany ciepło Amerykaninem, z powodu swojego wyrazistego stylu i pochodzenia, był znacznie więcej niż zwykłym menedżerem. Był architektem jej metamorfozy, przeprowadzając ją z obiecującej młodej piosenkarki na prawdziwą supergwiazdę. Z niezłomną determinacją i rygorystycznymi wymaganiami oddzielił ją od nieustannych porównań z Edith Piaf i zmusił ją do wykuwania własnej tożsamości. Jego częste ostrzeżenie „nie jesteś nią” głęboko rezonowało, gdy starannie kształtował każdy aspekt jej publicznej osobowości. Od jej słynnej fryzury na kwadrat, która narzucała światowe trendy, po delikatny łańcuszek na jej szyi, który uważał za symbol jej indywidualności i siły.
Choć ich związek zewnętrznie wydawał się czysto zawodowy, bliskość, którą dzielili, była namacalna, co żywiło spekulacje na temat emocjonalnego i niemal ojcowskiego połączenia, które było także strategią. Jednak poza tą głęboką więzią ze Starkiem, życie miłosne Mireille było naznaczone epizodami romansu, które były równie efemeryczne, jak intensywne. Na początku lat osiemdziesiątych przeżyła idyllisz podobną do filmowego scenariusza. Zakochała się w mężczyźnie, który ucieleśniał bogactwo, elegancję i obietnicę zupełnie innego życia, oddalonego od trudności jej dzieciństwa. Ich związek szybko stał się ulubionym tematem tabloidów, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku para była zaręczona. Wydawało się, że Mireille w końcu zdecyduje się na spokojniejsze, bardziej konwencjonalne życie, z dala od nieustannych wymagań jej kariery. Jednak w miarę zbliżania się dnia ślubu, jej pojawiły się wątpliwości. Perspektywa założenia rodziny, życia, które mogłoby zmusić ją do rezygnacji z jej wyjątkowej pasji do śpiewu, napełniała ją lękiem. W dramatycznym zwrocie zaledwie trzy dni przed planowaną ceremonią odwołała zaręczyny. Ta bolesna, ale zdecydowana decyzja podkreśliła jej niezmienne zaangażowanie w sztukę, zamykając kolejny wzruszający rozdział w życiu, gdzie miłość i poświęcenie nieustannie się przenikały. Inny ważny, ale równie ulotny romans pojawił się pod koniec lat dziewięćdziesiątych, gdy Mireille związała się z Olivierem Chaudmaison, renomowanym ekspertem Guerlaina, słynącym z wyśmienitego gustu i bogatej przeszłości, w tym zaprojektowania stylu ikonicznej Wallis Simpson. Ich związek był badaniem kontrastów. Mireille, mała i promieniująca ponadczasową kobiecością, oraz Olivier, charyzmatyczna i elegancka postać, przypominająca klasyczny urok Hollywood. Razem stanowili urokliwy duet, zdający się być przeznaczonym do filmowej romansu. Jednak jak w przypadku wcześniejszego związku, ta relacja również wygasła, a wymagania ich odpowiednich życiorysów wzięły górę, pozostawiając Mireille ponownie w intymności swojego wewnętrznego świata. Co więcej, do tajemnicy dodawały się nieustanne plotki dotyczące innych znanych osobistości. Media, wciąż spragnione skandali lub wielkich nagłówków, spekulowały na temat potencjalnych tajnych relacji z gwiazdami takimi jak Alain Delon, ikona kina, którego samo imię mogło rozpalać paść pasję we Francji, sugerując nawet krótki pocałunek na ekranie z amerykańskim gwiazdorem Patrickiem Duffy podczas duetu na początku lat dziewięćdziesiątych.
Duffy później wspominał ich spotkanie ze mieszanką rozbawienia i nostalgii, zauważając, że prasa z zapałem spekulowała o głębszym związku między nimi. Mimo tego, wierna sobie, Mireille nie potwierdziła ani nie zaprzeczyła, zachowując nieprzeniknioną aurę tajemnicy, która pozwalała publiczności rekonstruować fragmenty jej życia osobistego na podstawie rozproszonych plotek. Przez całą swoją karierę legendarna piosenkarka była ściśle chroniona przez swoje otoczenie. Już od najmłodszych lat była otoczona troską swojej rodziny. Najpierw towarzyszyła jej ciotka, potem zajmowała się nią siostra Monique oraz, co ważne, czujny Johnny Stark. Ta bliska ochrona ograniczała przestrzeń dla relacji publicznych, a jej tajemny ogród miłości stał się nieustannym źródłem fascynacji i spekulacji wśród fanów i krytyków. Rozważając ulotny charakter miłości, pewnego dnia powiedziała: Miłość to najpiękniejsze uczucie na świecie. Uważam, że nie można żyć bez miłości. Nie trzeba się żenić, żeby kochać kogoś. W tej uwadze podsumowała swoje przekonanie, że istota miłości przekracza tradycyjne granice i że poszukiwanie pasji nie powinno być ograniczane przez konwencjonalne etykiety czy publiczne deklaracje. Głęboki wpływ Johnny'ego Starka na życie Mireille pozostaje niezaprzeczalny. Ich związek, bogaty w złożoność i intensywną intymność, znaczył ważny moment w jej karierze. Nawet kiedy przeżywała inne romanse, strata Starka w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy zmarł na nagłą niewydolność serca w wieku sześćdziesięciu sześciu lat, pozostawiła w jej sercu ogromną pustkę. Po jego śmierci wyznała w łzach w swojej autobiografii: Straciłam swoją połowę. Zdanie, które podkreślało głębokość ich związku. Śmierć Starka nie była zwykłą utratą menadżera, lecz zerwaniem więzi, które uformowały jej istnienie. Jego miejsce wiecznego spoczynku w rodzinnej mogile na cmentarzu Saint-Véran w Awinionie stało się trwałym symbolem ich nierozerwalnego połączenia. Na przestrzeni lat, gdy międzynarodowa sława Mireille Mathieu rosła, a jej muzyka dotyka milionów ludzi, jej życie osobiste pozostawało studium kontrastów, naznaczone krótkotrwałymi romansami, utraconymi okazjami i niezłomną oddaniem dla swojej sztuki. Mimo uwodzenia potencjalną miłością i bólu związanych z niewykorzystanymi szansami, nigdy nie pozwoliła, by jej doświadczenia przyćmiły jej twórcze dziedzictwo. Dziś, nawet gdy mijają dziesięciolecia i jej status ikony się umacnia, Mireille wciąż wierzy w możliwość miłości.
Odpowiadając na swój ponadczasowy refren, życie jest piękne, uważa, że życie wzbogaca miłość, siła życiowa, która sprawia, że każda chwila staje się cenniejsza, nawet jeśli pozostaje ukryta przed publicznym wzrokiem. Jej tajemnicze życie miłosne, podobnie jak jej muzyka, jest fascynującą tkaniną, mieszanką pasji, tajemnicy i cichej odporności, która wciąż inspiruje i intryguje fanów na całym świecie. Jak widzieliśmy, legendarna piosenkarka francuska, dzisiaj mająca ponad osiemdziesiąt lat, przeżyła niezwykłe wzloty i bolesne upadki. Jej życie było naznaczone hipnotyzującą, ale enigmatyczną więzią, którą dzieliła z Johnnym Starkiem, relacją tak głęboką, że pewnego dnia wyznała ze łzami w oczach: straciłam swoją połowę. Od jego śmierci wielu zastanawia się, czy ta utrata uniemożliwiła jej ponowne otwarcie serca na miłość. Co o tym sądzisz? Czy życie miłosne Mireille zostało na zawsze przekształcone po odejściu Johnny'ego Starka? Czy jest jeszcze nadzieja na nowe początki w tych złotych latach? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. I nie zapomnij polubić, udostępnić oraz zasubskrybować, aby odkrywać więcej historii eksploatujących nieznane rozdziały legend muzyki.